Z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Żony niechaj będą poddane swym mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Lecz jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony swoim mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo, aby samemu sobie przedstawić Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, lecz aby był święty i nieskalany. Mężowie powinni miłować swoje żony tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Przecież nigdy nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała, lecz każdy je żywi i pielęgnuje, jak i Chrystus Kościół, bo jesteśmy członkami Jego ciała. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. Oto Słowo Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Dzisiaj w spotkaniach z wiarą moimi gośćmi są państwo Agnieszka i Paweł Januszowie. Są małżeństwem od 17 lat, mają troje dzieci, czwarte w niebie. Z zawodu jest też.
Właściwie piąte też.
Z zawodu jesteście informatykami, programistami.
Programistami.
Pozdrawiam wszystkich ksiądz Robert Muszyński. Chcemy rozważać drugie czytanie z 21 niedzieli. Święty Paweł pisze do Efezjan rzeczy takie dzisiaj wydaje się bulwersujące, bo jakby sytuuje żonę poddaną mężowi. My dzisiaj uczymy się partnerstwa, Że mąż i żona są równorzędni. Jak wy odczytujecie ten dzisiejszy tekst?
No, z perspektywy mężczyzn ja bym powiedział, że my to pierwsze zdanie to bardzo mocno jakby jesteśmy za nim. Dlaczego? Dlatego, że właściwie jak przeczytamy to pierwsze zdanie, że żony mają być poddane mężom, to właściwie na tym przestajemy czytać tego kolejnego fragmentu, gdzie tak naprawdę święty Paweł jakby kontynuuje tą swoją myśl. Często zapominamy o tym.
Ale ciekawe, że właśnie pierwsze zdanie jest: bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej i teraz każdy ma jakby swoją rolę, swoją misję do spełnienia. Inną mąż, inną żona.
No tak, święty Paweł to tam później wyjaśnia właśnie. Najpierw pisze o tym, jak żony powinny być poddane mężom, ale później pisze też: mężowie, miłujcie żony tak jak własne ciało. No to ciężko jest, żeby mąż, który miłuje swoją żonę, nagle traktował ją jako służącą, poddaną w jakikolwiek sposób. Tak jak często rozumiana jest ta pierwsza część, tak? To nie tak, że jest, nie wiem, piesek przynieś buty, pozamiataj i ugotuj, tylko ja szanuję swojego męża, a on mnie kocha i szanuje też mnie. I jakby to czytanie dopiero w pełni jakby przeczytane, nie? I zrozumiane też w tym obrazie miłości Chrystusa do Kościoła, dopiero wtedy jakby można zrozumieć jego sens i wtedy nie staje się bulwersujące, ale wręcz piękne, że taka miłość może istnieć w ogóle.
No, patrząc z perspektywy dzisiejszego świata, to takie rozdzielenie obowiązków jest no wręcz, można powiedzieć, niemodne. Tymczasem wydaje mi się, że święty Paweł tu nie wskazuje, która strona czym ma się de facto zajmować. Tu chodzi o to, że jeżeli naprawdę jesteśmy jednością, jesteśmy jednym ciałem, tak jak ślubujemy sobie na ślubie, to tak naprawdę ja biorę na siebie pewien ciężar, a druga strona bierze na siebie inny ciężar. I razem budujemy tą wspólnotę domową właśnie poprzez noszenie też tych ciężarów, nie tylko takich czysto praktycznych, jak sprzątanie, gotowanie, opiekę nad dziećmi, ale też no, ten krzyż drugiej osoby. Przecież jesteśmy nadal jednak dwoma osobnymi ciałami i każdy ma swoje przyzwyczajenia, każdy ma swoje wychowanie, swoje życie, był przyzwyczajony do czegoś innego, a teraz tworzymy coś zupełnie innego i przez te 17 lat mogę powiedzieć, że nadal się cały czas docieramy.
Czy początki były łatwe?
Ja myślę, że początki, jeżeli byśmy popatrzyli z perspektywy tych 17 lat, to były dużo łatwiejsze niż to, co się dzieje teraz. Na początku człowiek myśli w takiej perspektywie Kocham moją żonę, bardzo chciałem, żeby odbył się ten ślub, żebyśmy byli razem, żebyśmy zamieszkali razem, bo wcześniej nie mieszkaliśmy razem. Natomiast teraz
Też, jeśli mogę ci przerwać, człowiek na początku się jakby bardziej stara. Gra pewną rolę, tak? Tak jak chciałby, żeby go druga osoba widziała. Więc ten początek czasami się wydaje taki trochę bajkowy. Nie? Tak jak tam, jeżeli długo i szczęśliwie i tak dalej. Ale po pewnym czasie no, te maski zaczynają opadać, bo ileż można grać? W końcu człowiek jest zmęczony, jest chory, nie chce mu się po prostu i w tych sytuacjach zaczyna tak naprawdę wychodzić, jacy naprawdę jesteśmy i wtedy zaczynają się schody. <laughs>
Albo czuję się niesprawiedliwie potraktowany, ponieważ na mnie spada większość obowiązków życia i małżeńskiego, i rodzinnego.
To też, to też. A, to zawsze tak jest.
zawsze ta moja perspektywa
<laughs> Zawsze ja mam więcej, a on mniej. <laughs>
jest taka, że właśnie ja robię wszystko, a ty nie robisz nic. Albo inaczej, że ja robię większość, a ty robisz tylko tyle i jakby ciężko jest nam wyjść z tego. Właśnie do tego chyba zaprasza nas Paweł, żeby nam pokazać, że słuchajcie, ale to nie jest ważne, kto ile robi. Wy jesteście jednym ciałem, wy tak naprawdę będąc razem tworzycie coś nowego i do tego jeszcze jak dołożymy dzieci, które również, to jest też pewne doświadczenie, myśmy dopiero po 5 latach małżeństwa doczekali się naszego pierwszego dziecka, córki. Muszę powiedzieć, że wtedy to była wielka, podobnie jak trochę w małżeństwie, to była wielka euforia, ale gdy przyszedł kolejny syn i kolejny syn i kolejne doświadczenia, to ta proza życia człowieka naprawdę z każdym dniem dopada coraz bardziej, ale właśnie wtedy przychodzi Pan Bóg i mówi do mnie, że właśnie tutaj, w tym takim codziennym życiu ja chcę, żebyś ty był święty. Nie chodząc, nawracając tłumy ludzi. Oczywiście tak by było dla mnie jako osoby, która ma jakby większe ego, byłoby naprawdę fantastycznie. Ale ty masz zacząć od siebie i od swojej rodziny.
Czy zaczynaliście sakrament małżeństwa, życie sakramentem małżeństwa tak świadomie, że jest między wami Chrystus, czy tylko taki, powiedzmy, epizod w kościele, a potem zwyczajne, normalne życie?
A to jest trochę trudne pytanie, <laughs> muszę powiedzieć, dlatego że byliśmy przy kościele. Ja osobiście nie należałem do żadnej wspólnoty, ale byliśmy świadomi tego, że idziemy tam sobie ślubować wobec Chrystusa, że to nie jest tylko piękna dekoracja, że to jest piękna chwila, która ma być bajkowa, tylko że to jest przede wszystkim odpowiedzialność, bo to ja udzielam sakramentu żonie i żona udziela sakramentu mnie. I ta świadomość, mi się wydaje, że ona gdzieś tam była.
Natomiast no, czegoś takiego, że pomiędzy nami jest Chrystus, to myślę, że na początku ciężko było to jakby człowiek sobie z tego nie zdawał sprawy. To wydaje mi się, że ta świadomość zaczyna przychodzić w momentach tych trudniejszych. Dopiero kiedy człowiek już widzi, że sam już nie daje rady, że już miałby dosyć, że już by chciałby to wszystko rzucić <laughs> i sobie pójść, żeby było łatwiej. I wtedy potrzeba tego odejścia trochę. I wtedy zauważa, że jest ktoś mocniejszy, ktoś, kto jeszcze działa, ktoś, kto trzyma nad tym wszystkim swoją rękę i że dzięki temu tak naprawdę to wszystko ma sens i działa.
Tak, to jest taki piękny moment, kiedy nie ma się co oszukiwać, nie ma idealnych małżeństw, nam też się zdarza pokłócić.
Trzasnąć drzwiami.
Rzadko, tak, trzasnąć drzwiami, no nie rzucamy w siebie tylko żadnymi kapciami ani talerzami. Natomiast to jest piękne właśnie, jak się jest koło Chrystusa, gdzie się widzi, że ten Chrystus jest obok. To właśnie w takim momencie, jak już ta pierwsza złość, ta taka nerwówka się skończy, każdy jakby pójdzie w swoją stronę, to jest piękna sytuacja, kiedy bardzo często dostaje się takie światło i zaczyna się człowiek modlić i mówi: Panie Boże, dałeś mi tą żonę, jest mi z nią ciężko, to teraz mi Ty pomóż, bo ja już sobie nie daję rady.
Paweł napisał, tajemnica to wielka, ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Tajemnica, dosłownie użyte jest tam słowo misterion. Znaczy pewne małżeństwo z pewnym misterium miłości, a więc jak mamy na przykład misterium męki pańskiej, no to oglądamy aktorów, a próbujemy odnaleźć ten duchowy, głęboki sens. I teraz mówi misterium miłości w odniesieniu do Chrystusa, jak Chrystus umiłował Kościół. Znowu Kościół jest rodzaju żeńskiego, eklezja. I teraz jak umiłował Chrystus Kościół?
No, ksiądz
Mężowie, bo mąż jest głową żony. No i panie Pawle, no jak to jest z tym bycie głową żony? Co to znaczy, że jestem głową żony?
No ja biorę na siebie pewną odpowiedzialność, prawda? Odpowiedzialność za siebie, za żonę, może nie w takim rozumieniu, jak to było jeszcze powiedzmy 100 lat temu, gdzie faktycznie ten mężczyzna szedł w pole i musiał zapewnić ten bezpośredni chleb, bo my oboje pracujemy, jesteśmy aktywni zawodowo. Ale przychodzi taki moment, kiedy ta rodzina faktycznie potrzebuje, że przyjdzie ktoś i powie: słuchajcie, nie wiemy, co zrobić. To robimy w ten sposób. I tu przychodzą właśnie, bardzo często przychodzą do mnie i trzeba tą decyzję podjąć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest właśnie ta miłość, tak jak ta miłość jest bezwarunkowa. Jakby to jest tak mnie się wydaje, taka ogromna tajemnica, że Jeżeli moje dziecko, nie wiem, zgubi czapkę, robi to po raz 10, to po ludzku jakby, no wiemy, jak to się może skończyć. Ale właśnie w tym momencie ja muszę zadziałać tak jak Chrystus, który ukochał tego największego grzesznika na krzyżu. Przecież on widział wszystkie te nasze grzechy, widział też grzechy chociażby łotra, a mimo to powiedział mu
Czyli dotykam swojej żony, swojej głowy, mówię, no jesteś głową, patrz na Chrystusa ukrzyżowanego, tak? I widzę tego łotra i
i w tym momencie nie ma znaczenia, że on popełnił takie czy inne grzechy, tylko właśnie ja muszę wyjść do niego z ogromną miłością, żeby on zobaczył, że ja jestem z nim, mimo tej trudnej sytuacji, że ja go kocham. To jest fenomenalne.
czyli jeśli syn po raz 10 zgubił czapkę, trzeba się dotknąć głowy swojej własnej, chłopie, zacznij myśleć. I mówisz, no Chrystus głowa mówi do Piotra, nie 77, nie 7 razy przebacz, tylko nawet 70 razy 7.
77.
Więc jednym słowem zawsze.
<laughs> Zawsze.
<laughs> Ale słuchajcie, no tutaj bardzo pięknie święty Paweł mówi, mężowie miłujcie żony, bo Chrystus umiłował Kościół, aby za niego samego siebie, by go uświęcić i żeby nie miał żadnej skazy czy zmarszczki. Mąż dotyka swojej głowy i mówi, co tu zrobić, żeby żona nie miała żadnej zmarszczki. Przecież zmarszczki biorą się ze zmartwień. Jak zdjąć z żony jej zmartwienia? Czy to jest możliwe?
No, na pewno nie jest to łatwe, aczkolwiek wydaje mi się, że w takiej sytuacji to przede wszystkim chodzi o to, żeby ona wiedziała, że ma we mnie oparcie. I tak jak
Bo może łatwiej ją wprowadzić w zmartwienia.
to na pewno jest dużo łatwiejsze. To na pewno jest dużo łatwiejsze. Natomiast na pewno tutaj muszę pamiętać o tym, jako mąż, jak każdy mąż, że to, że jesteśmy osobnymi ciałami, to nie znaczy, że mogę sobie iść w swoją stronę i zrobić cokolwiek mi się podoba. Tylko jesteśmy w czymś razem. A jak jesteśmy w czymś razem, to jesteśmy w tym razem. Jeżeli ja widzę, że gdzieś ona ma jakiś problem, to ja przychodzę i próbuję zbadać, czy to już jest ten moment, że ona jest w stanie zaakceptować tą pomoc, bo to też nie zawsze tak jest, bo przecież jesteśmy tylko ludźmi. Czy może jest już gotowa i wtedy, jeżeli ja przychodzę, wyciągam do niej rękę, mówię, słuchaj, z czym masz problem? Zróbmy to, jesteśmy w tym razem, róbmy to razem.
Czy mąż zdejmuje problemy, czy raczej obarcza?
To zależy. <laughs> Nie, stara się zdejmować raczej. A przynajmniej staramy się je rozwiązywać razem. To nie jest tak, że każdy zostaje jakby ze swoim problemem sama. Tylko też współpracujemy przy tym, żeby je rozwiązywać. Zależy, kto ma jaki problem. Tak jak Paweł powiedział, czasem potrzeba chwilę czasu, żeby przemyśleć właściwie, w czym ten problem tkwi, bo czasami są inne objawy, a inne źródło. Ale też jeśli chodzi o te zmarszczki, to mi się wydaje, że bo są małżeństwa, które opierają się na tym, że ludzie są dla siebie nawzajem fizycznie atrakcyjni. Ale jeżeli naprawdę się kochamy, jeżeli jest ta wzajemna miłość, to my patrzymy na swoje serce. I na tym sercu też warto zadbać, żeby nie było tej skazy. To znaczy współpracować razem w uświęcaniu siebie, żeby wychodzić też z pewnych wspólnych grzechów albo pomagać współmałżonkowi w pokonywaniu jego grzechów, które gdzieś tam czy my dostrzegamy, czy o których on nam powie, żeby też ta dusza była bez skazy, a nie tylko ciało, które no, się starzeje naturalnie przecież.
Pan Jezus kocha Kościół i każdego z nas jakby bezwarunkowo. I tutaj to odbicie właśnie tej miłości pomiędzy Kościołem a Chrystusem wydaje mi się właśnie takie najmocniejsze. Każdy z nas popełnia błędy, każdy z nas ma swoje oczekiwania, ale jeżeli ta druga strona umie to też zaakceptować, pokochać, ale też powiedzieć, że być może w tej sytuacji no troszeczkę jest za daleko, że to już jest za mocno, że może zastanów się, czy dobrze idziesz, chociażby w hobby, czy może nie, tak jak to się mówi kolokwialnie, czy po prostu nie przeginasz, czy nie poświęcasz temu za dużo czasu, jest rodzina, są dzieci, jest pewna odpowiedzialność. To jest prawdziwa miłość, że miłość to też jest przecież odpowiedzialność. Że ta miłość nie jest taka ślepa, że wszystko, co robisz, to ja to akceptuję. No nie zawsze tak jest. Czasami trzeba też komuś powiedzieć, no już wystarczy.
Dzieci pomagają w tej relacji małżeńskiej bycia głową i poddanym mężowi, czy też są przeszkodą.
Trochę pomagają, bo znaczy z jednej strony jakby o dzieci najczęściej jest najwięcej kłótni i najwięcej jakichś tam różnych zdań, tak? Każdy ma swój własny pomysł na wychowanie dzieci. No i tutaj właśnie jest ten moment, w którym się docieramy, w którym też dzieci przychodzą i pytają, a dzieci są sprytne. Przyjdą, zapytają mamy, przyjdą, zapytają taty, ktoś sprawdzą, czy każdy mówi to samo. Może u kogoś się uda coś ugrać i tutaj też jest właśnie rola tej głowy rodziny i rola też matki, która gdzieś tam mówi, że ojciec jest tym, który decyduje i słuchaj ojca.
A więc dzięki dzieciom uczycie się być w jedności.
Tak, choć na pewno nie jest to łatwe, bo czasami faktycznie jak oni przychodzą nawet z takimi jakimiś błahymi problemami, Jestem w pracy, ja pracuję z domu obecnie. W związku z tym jestem zaaferowany na przykład jakąś rzeczą, jestem w czymś akurat, w coś jestem wciągnięty i przyjdzie do mnie najmłodszy nasz syn, siedmiolatek, i zapyta mnie, a tato, czy mogę na przykład wziąć tablet? I ja jakby nie usłyszę tego jakby dobrze, bo jestem skupiony na czymś innym, to mogę nie być w jedności z moją żoną. I tu zaczynają się schody, a właśnie na tym bazują troszeczkę dzieci, bo one oczywiście też są osobnymi jednostkami, mimo że jesteśmy w rodzinie, chcą uzyskać to, co dla nich w ich mniemaniu jest najlepsze.
Mamy nadzieję, że świadectwo Agnieszki i Pawła zachęca do tego, by wierzyć temu słowu, które napisał święty Paweł do Efezjan. Ono jest także skierowane do nas i to życie małżeńskie i rodzinne musi się opierać na tym słowie. Panowie, pamiętajcie, dotykamy się swojej głowy i patrzymy na głowę, którą jest Chrystus. Życzymy dobrej niedzieli. Szczęść Boże wszystkim.